Można powiedzieć, że Ubisoft zrobiło z gamingowymi sajtami i influencerami to, co Stanowski zrobił z polską sceną dziennikarsko-polityczną. I nawet w podobnym czasie się to stało. Aj, ten Ubisoft. Cwane lisy. A najlepsze ich cwane zagrywki, by zdobyć przychylność influencerów. I wiecie, co jest najgorsze? To działa. Jest to temat sprzed ładnych paru dni, ale Chciałem go poruszyć, bo jest to taka drzazga, która mnie boli, kiedy patrzę na to, co się dzieje w tej branży, a szczególnie wśród tych, którzy rzekomo, nie wiem, tak powinno być, powinni przynajmniej moralnie być po stronie graczy, a nie wielkich korpo, więc gniotło mnie to tam gdzieś w środku, no i muszę się wygadać. To nie jest może żaden news, a bardziej takie przemyślenia, i zastanawiam się, co sami o tym sądzicie i co sądzicie przede wszystkim o tym, co powiem pod koniec filmu. Ubisoft wydaje na marketing Star Wars Outlaws ogromne kwoty. Nakład na promocję gry jest największy w historii studia, bo... No... Prawda jest taka, że po wielu failach pr i sprzedażowych coś tam się wreszcie musi udać. To wręcz wygląda jakby to była taka ostatnia szansa. Wiem, że tak nie jest, ale tak to troszeczkę wygląda. Ale pamiętacie kiedy to czasami było widać po prostu te kampanie marketingowe, szczególnie te kosztowne? Wiecie, reklamy, wszędzie reklamy, a to na Times Square coś się wyświetla. A to nawet w telewizji, nawet u nas, w kraju, w którym często nie opłaca się przecież robić spolszczeń, prawda? Kapkom pokazują się reklamy telewizyjne w szczytowej oglądalności. A tutaj, mimo że taki wielki, ogromny, największy w historii studia nakład na marketing, cisza, żadnej reklamy. A przecież to logiczne. Gwiezdne wojny są tak samo znanym i kochanym uniwersum, że warto wyświetlać takie reklamy, celując nawet w takich typowych, już nawet nie graczy, a tatuśków. Co to, to konsole kupili synowi na urodziny, a którzy być może znowu wezmą pada na chwilę do ręki, żeby posmakować swojego ulubionego uniwersum. A mimo to, nadal ciszy. Gdzie te pieniądze więc idą? <grym> no i jak to gdzie? Na rzetelnych, szczerych i zawsze, zawsze zadowolonych z gier influencerów. Jak chociażby akcja, o której tutaj mowa, czyli zaproszenie ich na czterogodzinny pokaz gry, aby mogli opowiedzieć o niej swoim odbiorcom. Brzmi niewinnie, prawda? Przecież to żadna reklama, żaden materiał sponsorowany, prawda? No, macie rację. Wrączka tych influencerów i portali, no nikt pieniędzy nie wziął. Czyści są ci influencerzy, niczym poranna, rosa niezmącona jeszcze budzącym się dniem. Ale to, że Ubisoft opłaciło bilet lotniczy do Los Angeles, zakwaterowanie, wycieczkę VIP do Disneylandu, swoją drogą. Cena to taka tam bzdurka, nie ma co wspominać, raptem 500 do 800 dolarów za godzinę. Czy wycieczkę na jachcie, by poobserwować wieloryby, no czyli patrząc na dzisiejsze standardy, tak naprawdę na ludzi na plaży, wyszykowało poczęstunki i zapewniło atrakcję. No pełny pakiet vip -owski. można by się poczuć jak prawdziwa gwiazda. To nic takiego. A potem tacy influencerzy wracają i mówią: Dziękuję za zaproszenie Ubisoftowi, ale moja opinia pozostaje obiektywna i niezmącona tym, że Ubisoft masowało mi stópki i podawało śniadanko do łóżka. I ta obiektywna i niezmącona niczym opinia o grze brzmi: Star Wars Outlaws jest zajebiste. Jezu, nadchodzi nam taki gigafit, że będziemy go ogrywać jeszcze przez najbliższe 7 lat i nadal nam się nie znudzi. Gra jest fantastyczna i dopracowana. Czego się dziwnie słucha, czy dziwnie czyta, gdy jeszcze ze 2-3 tygodnie temu mogliśmy obejrzeć gameplay. No i to, co widzieliśmy, wołało o pomstę do nieba, i jedyne, czym się ta gra może pochwalić, to w miarę przyjemną dla oka oprawą, a czego tam na pewno nie będzie, to sztucznej inteligencji wrogów, bo ta. Na pokazie reklamowym, czyli gdzieś, gdzie miało nam się to spodobać, mogłaby się mierzyć z inteligencją wrogów w Starfieldzie po premierze, bo tak naprawdę tu już nie wiem, jak to wygląda teraz w tej grze Bethesdy może to naprawili. Ale mimo tego pewnie gameplay jest świetny, prawda? Bawiłem się świetnie. Mimo że AI jest totalnie kurwa głupie, po co nam mądre AI do rozgrywki, prawda? Szczególnie takiej. Ale pamiętajcie, moja opinia jest moja i zaproszenie Ubisoftu nie miało na nią wpływu. A jeżeli jednak gra w jakimś aspekcie wymaga dopracowania, to spokojnie, gra jest dopiero w trakcie produkcji i to, co nie działa, to na pewno naprawią. Przecież to jest normalne, że deweloperzy naprawiają grę przed premierą. Prawda? Ci, którzy często mają wcześniejszy dostęp do jakichś gier, za każdym razem nam to mówią, tak? Gra jest w trakcie produkcji, pewnie naprawią. No i tym razem na pewno się uda. Przecież to nie jest tak, że Ubisoft to bardziej słynie z downgradingu gier na premierę. Nie, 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 nie. Tym razem na pewno wszystko naprawią. Zabawne jest to, że gra ma czasami parę bolączek, ale no nigdy nie dowiadujemy się, co to są za bolączki, albo są to takie pierdołki, że nawet ja bym się o to nie przyczepił. W stylu, no, odcień koloru ramki wokół mini mapy nie do końca trafia w moje gusty, ale pewnie to naprawią. Mamy twarde statementy w stylu: Ten element jest nie najlepszy, ale i nie najgorszy może być. Ale dobrze, że jest. Bo, aż ciar dostałem, takie to mocne było. Taki czekielski jestem i taki ten materiał jest obiektywny. No bo faktycznie, wtedy materiał brzmi na obiektywny, wręcz krytyczny, bo przecież influencer powiedział coś niedobrego o grze, prawda? To nie jest tak, że Deweloperzy czy wydawcy podsyłają czasami takie małe instrukcje mówiące o tym, o czym można powiedzieć troszkę negatywnie, ale za bardzo się na tym nie skupiać, bo oni wiedzą, że to jeszcze wymaga dopracowania, ale dzięki temu materiały zyskują na wiarygodności, właśnie, więc jeżeli influencer mówi, że jest dobrze z małymi pierdołami, to jest dobrze z małymi pierdołami, prawda? Nie żeby to, to było jakoś tam bardzo szemrana. I proszę, ci dziennikarze, influencerzy sobie zdjęcia na to Star Wars OOS robią, a to sobie miecz świetlny złożą. Jedną sobie kurwa fotkę z wyżką Miki i wystarczy. No to gra 9 na 10. Ci bardziej konserwatywni wystawią 8 na 10 niezależnie od stanu gry. Czy wiem? Jaka ta gra będzie? Nie, na ten moment oceniam ją na podstawie tylko tego, co zostało pokazane. Kto wie, może jednak Ubisoft się pozbiera. Tylko po takich akcjach. Moje zaufanie do recenzentów, będących tak naprawdę banerami reklamowymi wydawców gier, jest właśnie takie. Oni już wystawili ocenę tej gry. A już najlepsi to bywają ci, co nawet nie dostali biletu do Disneylandu, a jedynie mogli sobie pograć wcześniej z domu. I też nie mogą wyjść ze zachwytu. Ojej, dostałem demo-grę troszkę wcześniej, zrobię materiał na kanał i pochwalę grę, to może dostanę nawet i pełną wersję, Uhuhuhu. Jeśli jest tu jakiś mniejszy youtuber, to uderzajcie do nich, bo wydaje mi się, że zrobią kolaw i reklamę waszego kanału za zapieksa na mieście. I są wyjątki. Jezusku słodki, naprawdę są wyjątki, jak ja się cieszę, że są wyjątki, które potrafią jeszcze powiedzieć jaki OwOz faktycznie jest. I jakoś tak zdarza się, że te opinie bywają raczej dużo bardziej stonowane od tej hura optymistycznej banieczki, która na karuzeli się przejechała w Disneylandzie. Więc jeśli jesteś drogi twórco tym wyjątkiem, który potrafi mimo wszystko starać się być obiektywny, no to serdecznie Cię pozdrawiam. Ale dlaczego się o to sram? No bo w tych artykułach, w tych materiałach, mimo włożenia dużej kasy, kilkanaście tysięcy złotych na polskie i to tak lekką ręką, no nigdzie nie ma informacji o materiale sponsorowanym. Czy to jakiś wstyd oznaczyć taki artykuł takim właśnie oznaczeniem? No przynajmniej wtedy odbiorca wie, z czym się mierzy. Tam nadal jest jakaś wartość dodana, bo informacje o grze, skriny czy fragmenty rozgrywki są. Ale z góry wiadomy będzie ton całej wypowiedzi. I to nic złego, no cholera. Robimy materiały na kanały czy streamy, żeby też coś z tego mieć wpływ, kasę, pozytywny feedback, czy chociażby napełnienie swojego kubeczka atencją widzów. Whatever floats your boat. Sam zresztą niedawno zrobiłem przecież materiał sponsorowany, pierwszy taki konkretny w życiu i nie widzę w tym nic złego, ale ważne jest, żeby być uczciwym z widzami i wydaje mi się, że akurat to udało mi się jakoś osiągnąć. Bo teraz mam takie pytanie do wszystkich tych, którzy pokrywali ten temat. I nie oznaczyli tych materiałów o Star Wars Outlaws jako materiały sponsorowane, mimo że sroga kasa została na nich wyłożona. Od tyle, że nie wzięli jej do łapki, ale nadal ją jakoś skonsumowali. Albo tak samo, jeżeli ktoś po prostu miał dostęp do tej gry, mógł sobie ograć ją wcześniej, zrobić materiał, kiedy tak naprawdę inni tego dostępu nie mają, to czy jesteście absolutnie pewni, że materiał, który przygotowaliście w ogóle, nawet w małym ułamku, nie został przez was stonowany? Może. O czymś negatywnym nie wspomnieliście? Może postanowiliście coś pominąć? Może postanowiliście lekko stonować krytykę albo mocno ją rozwodnić? Nie musicie mi odpowiadać. Sobie odpowiedzcie. Bo jeżeli odpowiedź na któreś z tych pytań brzmiało tak, a wasz materiał nie był oznaczony jako sponsorowany, no to chyba już tak nie do końca fajni jesteśmy, prawda? Chyba czas się jednak przyznać, że siedzimy w kieszeni tego czy innego wydawcy, no i nie. Nie była to wyjątkowa sytuacja. To jak w tym, wiecie, starym żarcie, nie, czy prześpi się ze mną pani za milion złotych. Hmm. Tak, prześpie się z panem za milion złotych. A za sto? No co pan nie jestem damą lekkich obyczajów. Droga pani, to już uzgodniliśmy. Teraz tylko negocjujemy cenę. I żeby nie było, uważam, że każdego da się kupić. I Idealnym przykładem tego jest podanie zwyczajnie ekstremalnego przykładu, nawet nie mającego przekładu na rzeczywistość. Mnie się nie da kupić za nic. Okej, okay, więc nie za pieniądze, ale czy nie zrobiłbyś czegoś ekstremalnego, żeby uratować na przykład życie swojego dziecka? Skreślił swoje morały i zrobił coś, z czym się nie zgadzasz. Ja jako rodzic mogę już teraz powiedzieć, że absolutnie tak. Więc tak, każdego da się kupić i jest to tylko kwestia ceny. Niektórzy zapominają, że to widzowie. I ich sympatia i zaufanie są największą walutą przetargową przy współpracach na YouTubie. Jak masz bazę widzów, którzy ci ufają, to twoja opinia ma znaczenie i jest dużo warta. Jeśli przegniesz pałę i stracisz zaufanie widzów, stracisz również propozycję reklam, więc to zaufanie bądź sympatia widzów, mimo wszystko, powinno być na samej górze. Dla dobra i twórcy, jak i widzów, jak i również samego reklamodawcy. Dlatego powtarzam, ja nie mam nic przeciwko jakimkolwiek materiałom sponsorowanym. Ha! W Polsce, z tego co się orientuje, to takie płatne opinie, ocenianie, recenzje są nielegalne, ale o ile byłoby to wyraźnie zaznaczone. Ale wiecie, tak wyraźnie, a nie, że w jakiejś tam trzechsetnej linii w opisie filmu, to nawet tutaj poluzowałbym pasa. Reklamy typu, sponsorem materiału jest, czy sponsorem kanału jest również, nie mam z nimi żadnych problemów. Ale branie w łapę lub wirtualne branie w łapę za przychylność, prezenciki, wycieczki i inne benefity bez jednoczesnego oznaczenia tego w materiałach, to jest po prostu złe. W tym wszystkim, powiem Wam szczerze, sam zastanawiałem się, czy potrafiłbym zachować się jak ostatnia gnida i oszukać Was, widzów, na temat jakiejś opinii o grze czy produkcie. Zrobić sponsorowaną opinię, ale wiecie, nie oznaczyć tego jako sponsorowany materiał, zatracając przy tym oczywiście Wasze zaufanie zdobyte do tej pory. I szczerze? No sam przed sobą się przyznałem, że tak, cena musiałaby być bardzo odpowiednia. No, ale gdyby to pozwoliło mi zapewnić spokój rodzinie i, nie wiem, na przykład spłacić hipotekę, to przypuszczam, że można by mnie nazwać Saszą Grey, a potem skończyłbym pracę na YouTubie. Ale niektórym, jak widać, wystarczy bilet do Disneylandu. A co wy o tym wszystkim sądzicie? Uważacie takie praktyki, zarówno Ubisoftu, jak i influencerów, za dobre, moralne i uczciwe? Jak podchodzicie do oznaczania materiałów sponsorowanych? Dajcie znać w komentarzach. A tymczasem to wszystko. Dzięki za uwagę. Cześć!